Witam Cię. Wszyscy mówią o odkrywaniu swojej tożsamości, ale czy wiesz, czym ona tak naprawdę jest? Może czas przestać szukać odpowiedzi w gwiazdach i horoskopach i zacząć kopać głębiej. W ziemi. Tak, ziemia skrywa sekrety, o których nikt ci nie mówi. Odkryj w sobie kartofla. <laughs> Kim jesteś? Czy jesteś swoją pracą? Swoimi opiniami, z których duża część może zmienić się w mgnieniu oka? Jesteś swoimi lękami? Ten pająk w kącie wciąż mnie łaskocze jego obraz. Jesteś tym, co jesz? Choć miło by było być pączkiem w maśle. I tu trzeba uważać na słowa, żeby nie przerodziły się w oponkę. Może jesteś imprezowym zwierzęciem w weekendy i introwertykiem w tygodniu, miłośnikiem kotów, który kocha też spacery z psem, czy fanem rocka, który na co dzień słucha Mozarta. Ale czy to wszystko naprawdę cię definiuje? Może czas sobie powiedzieć. Kimkolwiek jestem, jedno jest pewne. Nie będę się nudzić. Nie będę udawać kogoś, kim nie jestem. Żyję autentycznie, nawet jeśli oznacza to jedzenie pączków na śniadanie i dokarmianie węża wokół pasa. <laughs> Przestań udawać, że masz odpowiedzi na wszystkie pytania. Tak, cała wiedza jest w nas, jednak pozwól sobie czasem być głupią. W końcu życie jest jak pudełko czekoladek. Nigdy nie wiadomo, jaki smak kryje się w środku. Może nie ma jednej definicji autentyczności. Może to, co prawdziwe dla ciebie, może być złudne dla kogoś innego. Pamiętaj, że czasami wartościowe jest to, co proste i zwyczajne. Nie wszystko musi być słodką papryczką albo papryczką chili. Bądź dumna ze swojego kartoflanego ja. Ziemniak jest warzywem powszechnym, prostym i często postrzeganym jako mało ekscytujące. A co jeśli ci powiem, że zawiera on 12 chromosomów i 840 milionów par zasad DNA, co odpowiada mniej więcej 1/4 genomu człowieka? Niech ziemniak symbolizuje tu odejście od presji, bycia kimś wyjątkowym. Zaakceptuj siebie taką, jaką jesteś, bo jesteś wystarczająca. Nawet jeśli nie pasujesz do kanonów piękna. Zresztą kto i jak może w ogóle to oceniać, jeśli każdy z nas jest jedyny i niepowtarzalny. Powiem Ci jeszcze jedną ważną rzecz. Tak jak ziemniak, odkrywaj ukryte potencjały i talenty pod powierzchnią. Odkrywaj swoje autentyczne wartości i cechy niezależnie od oczekiwań innych.
To nie koniec drogi, to dopiero początek kolejnej przygody, kolejnych marzeń, kolejnych celów. Tak więc, moja droga, ruszaj z miejsca. Pamiętaj, że życie to nie tylko docieranie do celu, ale przede wszystkim sama podróż, a tożsamość ma być twoim osobistym kompasem, który pomaga ci orientować się w dzikim gąszczu codzienności. Tożsamość to takie poczucie, które mówi ci, kim naprawdę jesteś i jak masz przestać się dopasowywać. Ty masz być centrum swojego własnego wszechświata i masz wyzwolić się z etykietek. Jesteś jedynym i niepowtarzalnym modelem. Jeśli też tak uważasz, pozostaw lajka lub serduszko, a jeśli masz wątpliwości, możesz napisać o nich w komentarzu albo pochwalić się w nim swoimi potencjałami. Także do zobaczenia jutro.